Już o godzinie 7 otworzyły się drzwi dla pierwszych klientów nowego sklepu. Czekały na nich atrakcyjne promocje oraz upominki.
Miałem przyjemność właśnie przygotowywać ten sklep do otwarcia, zatrudniać i organizować, jeżeli chodzi o tematy związane z zatrudnieniem dotyczące całej ekipy, wyposażenia tego sklepu, jak i zatowarowania i przygotowania do całego otwarcia.
Klientów obsługiwać będzie ponad 100-osobowa systematycznie podnosząca swoje kwalifikacje zawodowa ekipa. W sklepie możemy znaleźć produkty potrzebne do budowy, remontu i dekoracji domu oraz aranżacji ogrodu. Klienci będą mogli również skorzystać z profesjonalnej strefy projektowej, gdzie doświadczeni pracownicy przygotują projekt kuchni, łazienki czy innego pomieszczenia.
Wszystkie artykuły, które są jakby niezbędne do naszego, do domu, do ogrodu, wszelkie artykuły związane z projektowaniem, z usługami wszelkiego rodzaju, usługi transportu, usługi montażu, także bardzo szeroki zakres, tak jak powiedziałem, usług i bardzo duży wybór artykułów.
Hipermarket ma wiele udogodnień. Każdy dział posiada planszę z nazwami artykułów, które można znaleźć w danej części sklepu.
Powierzchnia handlowa sklepu, samego sklepu, jeżeli chodzi o bryłę budynku, to jest 5620 metrów. Dodatkowo mamy jeszcze powierzchnie zewnętrzne, ogród zewnętrzny około 1500 metrów i dział budowlany zewnętrzny też powyżej 1000 metrów kwadratowych. Jesteśmy firmą, która się bardzo mocno rozwija na polskim rynku i zależy nam też na tym, żeby budować sklepy i realizować potrzeby mieszkańców też w mniejszych miejscowościach.
Sklep otwarty będzie od poniedziałku do soboty w godzinach od 7 do 21, w niedzielę handlowe w godzinach od 9 do 20.